Zauważyłem, że wielu szachistów myśli w trakcie partii o pierdołach. Oczywiście wszelkie rozpraszacze typu Facebook, YouTube, jakiś Spotify w tle i tak dalej. Wiadomo, że to musisz mieć po prostu wyłączone, żeby jakkolwiek funkcjonować. Ale też jeżeli chodzi o stricte szachowe kwestie, to często zwracacie uwagę na rzeczy takie nie bardzo istotne. No dobra, więc spróbujmy się zabrać za posprzątanie twojego sposobu myślenia. Więc tak, punkt pierwszy, przeciwnik zrobił ruch, zadajesz sobie pytanie, co chce przeciwnik. I teraz przyznam szczerze, że mam zagwozdkę już na samym starcie, bo nie mam zielonego pojęcia, co tutaj chce mój przeciwnik. Wydaje mi się, że być może on się obawiał, że ja kiedyś piona z linii E pchnę, bo ciężko mi sobie wyobrazić, żeby przeciwnik zakładał, że ja tutaj zbiję, bo wtedy skrzydło królewskie mocno osłabie. No i też ciężko mi sobie wyobrazić, żeby przeciwnik zakładał, że zdobycie piona będzie tutaj dobrą koncepcją. Dobra, więc wydaje mi się, że on się obawiał tego ruchu E5 i zapewne chce rozwinąć skoczka. Drugie pytanie, które powinieneś sobie zadać, to co się zmieniło w pozycji po ostatnim ruchu przeciwnika. Co się zmieniło? Zazwyczaj bardziej chodzi nam o co się osłabiło w pozycji przeciwnika. I zobacz, kiedy ten pion z E7 został pchnięty, to pól D6, F6 już nie kontroluje, pól D5, F5 nie będzie mógł nigdy kontrolować, ale za to kontroluje F4 i D4. I tak zawsze jest w szachach. Jak robisz jakiś ruch, zyskujesz kontrolę nad pewnymi polami, tracisz kontrolę nad innymi polami. I jeżeli będziesz zadawał sobie te dwa pytania po każdym ruchu przeciwnika, to gwarantuję Ci, że przynajmniej 100-200 oczek zarobisz. To bardzo usystematyzuje Twój sposób myślenia. Nie będziesz myślał w chaotyczny sposób, tylko będziesz zwracał uwagę na to, co najważniejsze. No i tym sposobem wysprzątaliśmy Twój sposób myślenia. Oczywiście teoria teorią, praktyka praktyką. Powiedzieć łatwo, zrobić ciężko. Czyli jak to zwykle w życiu bywa, tak?
Teraz kwestia jest taka, żebyś wziął sobie kartkę, zapisał, co chce przeciwnik, co się zmieniło w pozycji, stawiasz sobie koło komputera, czy tam, nie wiem, koło telefonu, jeżeli grasz na telefonie, i powinieneś cały czas mieć to na widoku do momentu, aż faktycznie ten nawyk sobie wyrobisz. Okej, ja tutaj pójdę chyba po prostu w goniec C4. Przeciwnik oczywiście odsłonił swojego gońca, zabezpieczył piona E5. No właśnie, to jest to, że ja mam na tyle wryty w beret ten nawyk, że dla mnie to jest sekunda, nie? Co chce przeciwnik, co się w pozycji zmieniło. To po prostu na tyle mam wyćwiczone, że nawet nie muszę się nad tym zastanawiać, tylko przeciwnik zrobił ruch i leci to u mnie totalnie automatycznie. I ty też musisz dążyć do tego momentu, żeby właśnie w tak automatyczny sposób odbywało się to w twojej głowie. Mój dalszy plan to oczywiście roszadka D3 i będę chciał dociskać przeciwnika po linii F. Tutaj przeciwnik kontynuuje rozwój, natomiast mam wrażenie, że coś istotnego tu przeciwnik przeoczył. Będzie trzeba policzyć warianty. Ponieważ przeciwnik ma słaby punkt F7, zawsze punkt F7 jest słaby, bo to jest jedyny pion broniony tylko przez króla. I przeciwnik nie ma już opcji skoczek H6, takiej awaryjnej opcji, żeby tego piona zabezpieczyć. I w tym kontekście bardzo spodobało mi się posunięcie skoczek G5, żeby ten punkt F7 docisnąć. Jedyne, co właściwie mnie tutaj martwi, to skoczek G5 i co jeżeli przeciwnik z kontry atakuje mojego hetmana ruchem goniec G4. I wtedy co? Musiałbym gońca wycofywać. No to bez sensu. To bez sensu, bo wtedy ataku na F7 już nie będzie, a jeżeli skoczkiem się zasłonię, to raz, że pasywnie, a dwa, że przeciwnik już wtedy się obroni. Okej, więc sprawdziłem, czy ma to potencjał. Ustaliłem, że potencjału nie ma, więc kontynuuję tutaj rozwój, szykuję oczywiście zrobienie krótkiej roszady. No to są takie klasyczne reguły debiutowe, ten rozwój figur i tak dalej, i tak dalej. Dobra, przeciwnik zagrał skoczek D4, czyli przeciwnik prawdopodobnie chce następnie zagrać goniec G4, żeby dociskać skoczka F3.
I co się w pozycji zmieniło? Zobaczcie, u mnie to znowu poleciało tak automatycznie. Co się w pozycji zmieniło? No pion już nie jest broniony, prawda? Nie jest broniony podwójnie, jest broniony pojedynczo, ale przynajmniej w teorii to nie wystarcza, bo ja atakuję dwukrotnie. I przecież mogę tutaj zbić. Jeżeli przeciwnik zbije, ja zbiję skoczkiem, mam piona więcej i mam groźbę na F7. A jeżeli ja zbiję, a przeciwnik wtrąci bicie na F3, to ja sobie rozwinę hetmana i też jestem zadowolony, bo ja przecież planowałem, żeby atakować po linii F, więc ten hetman będzie tutaj stał dobrze. No i proszę bardzo, F bije E5. Zobacz, tak na logikę to podobnie... Nie wiem, dobra, być może robię głupie porównanie, bo ostatni raz się biłem w podstawówce, ale wydaje mi się, że to podobnie jak w boksie, że jeżeli bokser, tak, jest w trakcie meczu, czy tam w trakcie walki, no to musi się rozglądać, gdzie tam przeciwnik się osłabił. Być może przeciwnik tylko udaje, że coś tam odsłonił, a tak naprawdę szykuje jakąś kontrę. W szachach jest podobnie, ale jednak kluczowe jest to, żeby się rozglądać, co jest słabego u przeciwnika. I dlatego, no i jednocześnie trzeba, tak samo jak w boksie, no patrzeć, gdzie tam przeciwnik chce ci przyfasolić. I tutaj właśnie mamy te dwa pytania. Co chce przeciwnik, czyli patrzysz, czy tam oponent nie chce gdzieś uderzyć, oraz pytanie, co się w pozycji zmieniło, w domyśle, co się w pozycji osłabiło, i patrzysz, gdzie ty za to mógłbyś uderzyć. I naprawdę do poziomu 2000, 2200 na chess.comie, jeżeli wyrobisz sobie ten nawyk, to w trymiga do tego poziomu dobijesz. To są dwie absolutnie podstawowe, najważniejsze kwestie szachowego rzemiosła, więc jeżeli te dwa nawyki, no właściwie jeden taki podwójny nawyk opanujesz, to naprawdę oczy ci się otworzą szeroko, jeżeli chodzi o kwestie szachowe. Dobra, no to tutaj przeciwnik odzyskał oczywiście piona, a ja wobec tego zgodnie z moim planem dociskam tutaj po linii F. Co dalej? No, chyba krótka roszada, tak? Przeciwnik obronił punkt F6, szykuje zrobienie roszady. Czy ja mogę zbić na F6? Znaczy móc to mogę. Pytanie, czy to będzie dobre. Chyba niekoniecznie. Mam na myśli bicie na F6, bicie na F6, skoczek D5.
Ale wtedy przeciwnik nawet się odsunie tym gońcem. I ja mata na F7 nie mam, no bo skoczek przesłania działanie gońca. Dobra, więc wobec tego roszada wygląda bardzo logicznie. Teraz ten skoczek oczywiście jest kluczowym obrońcą, a kluczowego obrońcę ja bym chciał kasować, tak? Aha. No to cóż, do bólu logicznie wygląda włączenie ostatniej figury do akcji, tak? Ta wieża A1 jest nierobotna. Grzech nie skorzystać. Dobra. Wszystko opiera się na tej presji na punkt F7 i ja niezwykle, przyznam szczerze, lubię ten moment w partii szachów, kiedy ostatnią figurę włączyłem do akcji. Tutaj miałem pewne wątpliwości co do całej tej koncepcji, ponieważ mój goniec jest niebroniony, więc tak pobieżnie sprawdziłem, czy jakiś skoczek bije 4, bądź jakiś skoczek D5, czy coś tego rodzaju nie wchodzi w grę, ponieważ przeciwnik miałby atak na tego mojego niebronionego gońca, ale nic tutaj nie ma, bo ja zawsze będę miał bicie na E7 z atakiem na jego hetmana. Dobra, goniec G4 jest chyba takim klasycznym naskokiem, czyli tak zaatakował mnie przeciwnik, ale to taka jednoruchowa groźba bez jakiejś głębi. Natomiast ja sobie odchodzę, atakuję punkt E5, pion, niby niewiele, ale jednak lepiej mieć jednego więcej. Druga kwestia to oczywiście goniec bije F6, goniec bije F6, hetman bije G4. I jeszcze tylko wspomnę, że jeżeli przeciwnik zbiłby na E4 z atakiem na mojego hetmana, to ja bym zbił skoczkiem i jak on by zbił tutaj, to ja jeszcze gońca bym capnął z dużo lepszą pozycją. No dobra, i wygląda na to, że przeciwnik faktycznie zrozumiał, że ta presja na punkt F7 długoterminowo będzie tragedią dla niego i postanowił ten problem rozwiązać. No i faktycznie jeden problem rozwiązał, ale drugi pozostał w grze, czyli oczywiście tego piona E5 traci. Ja w ogóle, o, to świeży zawodnik, 4 kwietnia dołączył do chess.com. No dobra, tacy zawodnicy po 2000 to zazwyczaj jak sobie patrzę, to tak przynajmniej rok, 2 lata grają, ale być może to nie jest jego pierwsze konto. Dobra, więc o co chodzi? Ja tutaj biję i biję na E5. Jeżeli tutaj wszystko dobrze widzę, to jest to po prostu gratisowy pionek, ze względu na to, że przeciwnik nie ma żadnych ataków tutaj na mojego hetmana, które mogłyby mi zagrozić, ponieważ ja zawsze obronię sobie tego hetmana, uciekając na pole E6 z szachem. Więc tutaj absolutnie, totalnie żadnych najmniejszych problemów nawet nie ma, ponieważ zawsze tego piona E6 capnę z szachem, więc oczywiście powiększę moją przewagę materialną, a dodatkowo ewakuuję króla. Hetmana z atakiem na króla. Okej, co powinien zrobić rywal? No chyba powinien pogodzić się z losem i obronić tego piona ruchem hetman D7, ale wtedy ja zagram wieża z A na F1, bo jak on pójdzie tutaj, to ja wtedy powybijam na F8. Znaczy po prostu wybiję na F8 i już tych wideł nie będzie. Także wydaje mi się, że luzik arbuzik. No muszę tutaj jeszcze uważać na jakieś triki, ponieważ mój król delikatnie eksponowany, więc jakieś tam powiedzmy szachy na D4 nieprzyjemne mogłyby się pojawić, ale raczej jest tutaj luzik. No dobra, niestety przeciwnikowi coś internet się rozłączył, także czekamy, aż wróci. Niestety przeciwnik się nie stawił na czas i to oznacza, że wbiłem 1900 rankingu. A wiecie, co jest najzabawniejsze? Według komputera ta pozycja jest równa. Więc rozłączyło mu internet w równej pozycji, także trzeba powiedzieć, że mi się poszczęściło. No dobra, to odpalam analizę. Chciałbym, żeby komputerek mi wyjaśnił, dlaczego niby ta pozycja jest równa, bo przyznam szczerze, że całkowicie nie rozumiem. Wydawało mi się, że tam kompletną wygraną miałem. Dobra, więc tak, posunięcie E5 podejrzane już. Według komputerka jeszcze lepsze, co ciekawe, byłoby wybicie na E5. Przyznam szczerze, że jakoś nie bardzo do mnie przemawia tego rodzaju ustawienie. Mam tutaj takie wrażenie, że ten skoczek na E5 jest całkiem mocny, ale w sumie jak tutaj Stockfish twierdzi, że po prostu można zrobić długą roszadę, to w sumie kim ja jestem, żeby się z tym kłócić? Faktycznie, jak teraz to zobaczyłem, znaczy no jak Stockfish mi powiedział, to rzeczywiście dostrzegam, że tutaj presja będzie bardzo duża i przewaga w rozwoju będzie bardzo duża. Podczas partii wydawało mi się, że tutaj Mogę tak na spokojnie podejść do tematu. I co ciekawe, ja tutaj skupiłem się na tym planie gry ataku na punkt F7, a komputerek twierdzi, że lepiej było atakować punkt E5, związując kluczowego obrońcę. Ciekawa koncepcja. Tutaj przez moment zastanawiałem się właśnie nad skoczek G5, żeby atakować na F7, ale wtedy właśnie goniec G4. I po zasłonie, no to już D5 nawet wchodzi i zaraz jeszcze, nie daj Boże, jakiś skoczek D4 z dociskaniem tego związania już byłoby nieprzyjemnie. Stąd ja zagrałem D3, no i tak, skoczek D4 to było przegięcie, ale co ja tutaj zrobiłem źle? Goniec G5 jest błędem? O, powiem wam, że żadnych pieniędzy bym nie postawił na taki zakład, że goniec G5 może być złym ruchem. Dobra, w ogóle zaskakujące, bo tutaj kolejne dwa błędy mi Stockfish wskazał. Dobra, dlaczego? Dlaczego, panie Stockfishu, jest to według ciebie złe? Stockfish twierdzi, że roszada jest precyzyjniejsza. Ze względu na co właściwie? Ze względu na skoczek D5. Okej, dobra. To bardzo ładny trik, który w ogóle mi nie przyszedł do głowy, bo jeżeli teraz nastąpi bicie, to oczywiście jest wjazd na F7, a jeżeli nastąpi roszada, to teraz goniec G5 i teraz to związanie jest dużo mocniejsze. Dobra, no to faktycznie muszę przyznać, roszada jest tutaj dużo precyzyjniejsza, bo najpierw chcę zlikwidować tego gońca, a dopiero później stworzyć to związanie. No dobra, to ciekawe, no ale dobra, dalej mam tutaj przewagę. Jest wszystko ok, ale wieża F2 jest błędem. No dobra, nie no, ja nie rozumiem, co ten Stockfish do mnie mówi. Bo skoczek G4, okej, i to już jest dobra pozycja dla rywala. A nie, no dobra, nie, no dziwne, no bardzo dziwne, bo powiedzmy wjadę tutaj, on odejdzie, no i wygonię mu tego skoczka. Nie, no dobra, to tutaj jakoś nie chce mi się wierzyć, że to jest równa pozycja. Mam wrażenie, że coś Stockfish trochę optymistycznie to ocenia. No ale dobra, dlaczego tutaj goniec bije E6 jest błędem, to na to już jestem za krótki. Komputerek twierdzi, że należało grać wieża z A na F1.
Jaki tutaj jest pomysł? No dobra, rozumiem, że grozi tutaj bicie na F6 wykorzystujące związanie piona G7. No ale teraz jak król odejdzie, to co ja zrobię? Aha, teraz bicie, bicie i bicie na E5. No dobra, nie rozumiem, dlaczego z królem na H8 to jest niby lepsze. Weź mi to, Stockfish, wytłumacz. O, w ogóle przy okazji wam powiem, jak dobrze analizować swoje partie ze Stockfishem. Jeżeli tobie się coś wydaje, a Stockfish mówi coś innego, to spróbuj zrobić porównanie, że ty robisz swoją koncepcję, a za przeciwnika robisz takie ruchy, jak Stockfish rekomenduje i w ten sposób porównujesz, dlaczego w danym wariancie coś działa, a w danym wariancie już to coś nie działa. No i teraz powiedzmy, że właśnie robię to, co zrobiłem w partii i tutaj Stockfish twierdzi, że pozycja czarnego jest dobra ze względu na hetman B6. No ale dobra, powiedzmy, że ja jestem prosty chłopak i zagram po prostu B3. I skoczek G4. I teraz nie mam już bicia z szachem, ale jaja. No tak, no tak. A jeżeli zbiję tutaj, to bicie tutaj, a jeżeli odejdę hetmanem, to C4 szach. Ładne. Totalnie, totalnie hetman B6 nie widziałem. A teraz jeżeli zagrałbym to, co Stockfish rekomenduje, to w tym wariancie ruch hetman B6 już nie jest groźny. Ale nie, no teraz za to hetmana mi łapie. No dobra, to o co chodzi? Dobra, dlaczego teraz to jest już dobre? Bo skoczek A4 można zagrać? I teraz B3? No dobra, i zobaczcie, metoda porównania. I teraz patrzę w tym moim wariancie. Gdyby poszło wszystko to samo i ja bym tutaj zagrał skoczek A4. Dlaczego tutaj skoczek A4 z planem B3 nie działa? Aha, bo jest skoczek G4. No dobra, ale czemu w tym wariancie Stockfisha skoczek G4 nie działa? Dlaczego tu skoczek G4 nie działa? Aha, bo można powybijać tutaj. I co? Goniec zbije i hetman G3. No dobra, a w tym moim wariancie tak nie można zrobić? Halo. Dobra, skoczek G4, ja biję tutaj i po prostu odchodzę. I o co chodzi?
Bicie, bicie. Tutaj. No dobra, no i co? No i odejdę. Ale jajca! I na koniec szach i B5, tak? I łapanie łapanie gońca. Kurna, skoczka. Ej, dobra, ale ryje to beret. A w tym wariancie Stockfisha, jeżeli pójdzie dokładnie to samo, czyli A, i patrzcie. I tutaj różnica opiera się na tym, że mogę zbić z szachem i odejść z widłami w ogóle. Wow, no dobra, to Carlsen by tego nie doliczył, to jestem przekonany. Dobra, pokażę wam, jak to w praktyce wygląda. Trochę mnie zasłonię. Więc mam tutaj analizę i zobaczcie. Tutaj była ta propozycja Stockfisha i cały ten wariant i porównywałem ten wariant z wariantem moim, który poszedł w partii. I robiłem po prostu tę samą sekwencję, żeby zrozumieć, dlaczego tutaj skoczek G4 wygrywa, a tutaj skoczek G4 nie wygrywa. I dzięki takiej metodzie pracy będziesz w stanie zrozumieć, dlaczego Stockfish rekomenduje to, a nie rekomenduje tego. I w ten sposób oczywiście się nauczysz, bo samo stwierdzenie, że to jest najlepszy ruch, bez zrozumienia dlaczego, no to coś takiego jest oczywiście bezwartościowe. No dobra, więc 14-ruchowa partia, niby taka nijaka, a zobaczcie, jak dużo ciekawych rzeczy się tutaj dowiedzieliśmy. No dobra, także widzimy się w kolejnym odcinku Speedrunu. Zbliżamy się do finału, do 2000 rankingu na chess.comie.